Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło i to ogromny zaszczyt wystąpić dzisiaj tutaj przed Państwem. Szanowna Pani Prorektor, szanowny Panie Prodziekan, wszyscy szanowni wykładowcy i przede wszystkim uważam, że najważniejsi dzisiaj goście to Państwo, studenci kierunku pielęgniarstwa. Bardzo mi jest miło, że mogę tutaj stanąć i przedstawić Państwu ciekawy temat. Proszę Państwa, prehabilitacja to jest stosunkowo nowe i trudne słowo i czasami słabo zrozumiałe. A ja jeszcze chciałbym Państwa zachęcić do tego, że pielęgniarstwo prehabilitacyjne to jest taka gwiazdka, która właśnie zabłysła na tym nieboskłonie pielęgniarskim i to jest coś, co może Państwa absolutnie zafascynować i pociągnąć do dalszej pracy. A dlaczego miałoby tak być, to postaram się Państwu przedstawić. Dzień dobry Państwu jeszcze raz. Ja nazywam się Zarzeczny Przemysław, jestem chirurgiem i pracuję w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Legnicy. I właśnie o tej prehabilitacji chcę Państwu powiedzieć, bo zajmuję się tym i to może będzie nieskromne, ale dzięki uprzejmości dyrekcji szpitala zrobiliśmy to jako pierwsi na Dolnym Śląsku, a dziewią-, jako dziewiąta poradnia nasza prehabilitacja powstała w całej Polsce. Drodzy Państwo, i zrobiliśmy jeszcze coś ważnego. Zaprosiliśmy do zespołu prehabilitacyjnego, o którym zaraz powiem i o którym zaraz wyjaśnię, właśnie pielęgniarkę, żeby rozwijać to pielęgniarstwo prehabilitacyjne. A zaczynając od początku, drodzy Państwo, trzeba powiedzieć, czym jest prehabilitacja. Zapewne większość z Was, a może i wszyscy, kojarzycie fenomenalnego pana profesora Banasiewicza z Poznania, który jest absolutnym prekursorem przygotowania pacjenta do zabiegu operacyjnego. I to właśnie w skrócie definicja prehabilitacji. To takie spojrzenie na pacjenta jeszcze zanim przestąpi próg szpitala, żeby być przyjętym do dalszego leczenia. Do leczenia operacyjnego przede wszystkim, bo taki chory wymaga wiele uwagi w trakcie hospitalizacji, ale proszę Państwa, myśmy w Legnicy poszli dalej. Pacjenta onkologicznego, który jest kwalifikowany do leczenia zachowawczego, i pacjenta internistycznego, geriatrycznego, który wymaga przygotowania przed planowanym leczeniem. To wielu, wielokierunkowe spojrzenie na tego pacjenta to nie jest tylko stricte lista leków, lista chorób i aktualne dolegliwości. Zobaczcie Państwo, patrzymy na tego pacjenta pod względem stanu odżywienia, bo wiemy, Że ma to ogromne znaczenie dla pomyślności dalszego leczenia i ewentualnych powikłań. Patrzymy na tego pacjenta pod względem medycznym, jego przeszłości chorobowej, aktualnych problemów, ale proszę Państwa, problemów natury psychologicznej, pewnych trudności, z którymi sobie nie radzi, wobec tego może ma gorsze nastawienie do leczenia, a może to jest płaszczyzna, gdzie my jeszcze przed przyjęciem pacjenta jesteśmy w stanie mu pomóc. Nałogi, proszę Państwa, takie oczywiste. Palenie papierosów. Zasadniczo mówimy o tym tak powszechnie, wiele osób pali, ale to przecież ma ogromne znaczenie i może w kontekście planowanego leczenia pomożemy pacjentowi zrozumieć, dlaczego palenie papierosów chociażby jest szkodliwe. Nie nakłaniajmy go od razu i nie mówmy, niech pan, pani rzuci palenie. Pokażmy, dlaczego warto. A i proszę Państwa, aktywność fizyczna. Wyobraźcie sobie, proszę, jazdę tramwajem, spacer po rynku i naszą polską populację osób starszych, którzy idą z zakupami, troszkę przygarbieni, zmęczeni. Czy wyobrażacie sobie, że ci ludzie w jakiś sposób jeszcze korzystają z aktywności fizycznej? Rzadko, bo często nie mają na to siły i nie wiedzą, jak to robić. Wobec tego, jak mają dobrze się goić, mówiąc kolokwialnie, w szpitalu, po leczeniu operacyjnym, jeśli przed tym leczeniem aktywność fizyczna była niewielka? To też jest kolejna płaszczyzna, żeby pacjentowi pomagać, spojrzeć na niego wielokierunkowo i takim pełnym zespołem prehabilitacyjnym w poradni prehabilitacyjnej chorego na trzy cztery tygodnie przed leczeniem przygotować. Czy to brzmi jak fikcja? No myślę, że nasz szpital pokazuje, że nie, że to działa. Ale to nie jest, proszę Państwa, też opowiadanie o pewnych sukcesach, to chwalenie się tym, co pacjenci mówią. Tydzień temu, jak przyjmowałem pacjentów, przyszedł taki chory z zaawansowaną chorobą nowotworową, poddany chemioterapii, który początkowo zgłaszał się do mnie na wózku. Tym razem drzwi się otwierają, wchodzi pacjent i pierwsze co mówi: doktorze, ja już dzisiaj nie jechałem windą, ja tutaj wszedłem sam. I to, co, proszę Państwa, absolutnie uważam za kluczowe w prehabilitacji. Ten zespół i pomysł kompleksowego przygotowania pacjenta nie może się w mojej ocenie odbyć bez edukacji. Edukacji oczywiście wykonywanej przez psychologa, fizjoterapeutę, przez lekarza, dietetyka, ale i trzy kropki. Bo właśnie w skład zespołu prehabilitacyjnego muszą wchodzić takie cztery filary czterech specjalistów.
Natomiast ja uważam, że absolutnym fundamentem przygotowania pacjenta jest pomoc pielęgniarska i opieka pielęgniarska. Dlaczego tak uważam? Postaram się Państwu przedstawić na podstawie badań naukowych i tych doniesień, które już pokazują, że rola pielęgniarki, pielęgniarza, że pielęgniarstwo prehabilitacyjne jest ogromnie ważne. Dlatego, że to pielęgniarka, pielęgniarz jest najczęściej i najbliżej przy chorym. Jeszcze przed leczeniem szpitalnym. Drodzy Państwo, jeśli mówimy w kontekście zmniejszenia liczby powikłań, to właśnie pierwszy dowód na to, że ta prehabilitacja i te wysiłki działają. Ci pacjenci goją się lepiej, szybciej, szybciej stają na nogi, jest mniej powikłań oddechowych. I to znowu jest między innymi przeogromna rola pielęgniarek na oddziale, bo dbają o rany, zmieniają opatrunki, mobilizują chorych, pomagają im. Wobec tego to jest przyczynek, że i ta rola pielęgniarstwa jeszcze przed leczeniem szpitalnym jest ogromnie ważna. Druga kwestia, że prehabilitacja w ogóle ma sens, to proszę Państwa skrócenie, skrócenie czasu hospitalizacji. Spójrzmy na to, że pacjent, który leży krócej w szpitalu, daje możliwość przyjęcia w danej jednostce czasu w ciągu roku większej liczby chorych. Większej liczbie chorych jesteśmy w stanie pomóc, jeśli sprawniej leczymy i sprawniej wypuszczamy do opieki ambulatoryjnej naszych pacjentów. I to znowu ogromna rola zespołu pielęgniarskiego, który z tym pacjentem na oddziale większość czasu spędza. Wobec tego to też jest przyczynek do tego, że i w opiece ambulatoryjnej rola pielęgniarstwa jest przeogromnie ważna. Drodzy Państwo, tolerancja leczenia. Jeżeli pacjent jest dobrze przygotowany do chemioterapii, do dużego zabiegu operacyjnego, to lepiej znosi ten zabieg, jest lepiej nastawiony psychicznie do tego, co go czeka, bo rozumie, dlaczego coś jest robione. A w przypadku chemioradioterapii pacjent dobrze przygotowany to pacjent, który jest w stanie pomyślnie ukończyć cały zaplanowany kurs terapeutyczny. I to znowu rola pielęgniarstwa przeogromna, no bo najczęściej Państwo jesteście i najdłużej z tym chorym i przy tym chorym. I proszę Państwa, coś, o czym się bardzo często mówi na konferencjach, na zjazdach, trochę umyka nam w praktyce codziennej, bo pewnie nie ma na to czasu, zgadzam się, jakość życia. To właśnie ten pacjent, który wszedł do poradni i powiedział: doktorze, wszedłem tutaj, nie wjechałem windą, to jest ta jakość życia. To ja rozumiem przez to, że jest w stanie pójść na spacer, jest w stanie pobawić się z wnuczętami, Albo tak jak w ostatni piątek powiedział pacjent, wsiadłem na rower i znowu poczułem rzepak. To są takie małe rzeczy, które dla nas, kiedy jesteśmy zdrowi, umykają. Ale to są tak ogromne rzeczy, kiedy ci pacjenci mogą w końcu do czegoś wrócić tak trywialnego, tak ważnego. I to znowu rola pielęgniarstwa. Będąc najdłużej i najczęściej przy pacjencie, mamy największy wpływ, jak się okazuje, na jakość życia pacjenta. Ważne, podstawowe. I teraz, proszę Państwa, to jest zdjęcie mojego autorstwa i tak sobie czasem myślę, że ta prehabilitacja to jest wzięcie pacjenta za rękę tu u szczytu tej góry i wspięcie się na tą śnieżkę, żeby iść razem, pokazać temu pacjentowi, słuchaj, czeka cię trudna ścieżka, parę zakrętów, ale pójdziemy razem, pokażę ci, kiedy założyć raki, kiedy raczki, a na szczycie zobaczymy ten piękny, absolutnie krajobraz. Więc jak dotrzemy na szczyt prehabilitacji, jak ukończymy to leczenie zaplanowane, to czyj to jest sukces? Pacjenta. Ale ta chwała i ta nasza praca to jest absolutną nagrodą, kiedy widzimy uśmiech na twarzy pacjenta i myślimy sobie, okej, udało się, warto było. To schodzimy na dół, bo następni czekają, żeby wejść na tą górę. I teraz, proszę Państwa, najważniejsze to, co chciałbym Państwu przekazać, a w pewien sposób Państwa zachęcić, zarazić, żebyście chociaż może zajrzeli w temat, sprawdzili, czy to jest to, co faktycznie warto w przyszłości robić. Pielęgniarstwo prehabilitacyjne na świecie co najmniej dziesięć lat jest już oglądane, sprawdzane, badane, mierzone. Dobrze wiemy, że Amerykanie mierzą absolutnie wszystko, ale dzięki temu mamy pewne twarde, proszę Państwa, dowody, że to absolutnie działa. Pielęgniarka w prehabilitacji to nie jest tylko i aż osoba, która pobierze krew, która zaplanuje wizytę, to jest przewodnik, koordynator tego pacjenta. Pielęgniarka rozpoczyna pracę z pacjentem rozmową, zbiera wywiad medyczny, ale rozmawia z chorym wszystkim o tym wszystkim, co naokoło tego leczenia. Co mu przeszkadza, jak daleko ma do poradni, kiedy może przyjechać, z kim przyjedzie, czy te zalecenia, które wcześniej były wydane, czy są możliwe do zrealizowania, czy są jakieś kłopoty. Zadzwoni, przypomni o terminie wizyt i to wszystko, co Państwu opowiadam, to na podstawie doświadczeń naszej Legnickiej Poradni Prehabilitacji. To działa i warto to robić. Wobec tego, proszę Państwa, pielęgniarka jest, czy pielęgniarz, pielęgniarstwo w ogóle w prehabilitacji jest fundamentem.
Na którym budujemy ten zamek, to schronisko na szczycie Śnieżki, gdzie pacjent dociera właśnie szczęśliwie. Zobaczcie Państwo, to jest piktogram, obrazek wyjęty właśnie z wcześniej wyświetlonego badania naukowego, jak wiele rzeczy pielęgniarka czy pielęgniarz może w tej prehabilitacji, w tym zespole zdziałać przy współudziale. Prehabilitacja, proszę Państwa, to jest zespół ludzi, którzy działają na równi. Tam nie ma lepszych, ważniejszych, gorszych. Tam każdy jest ważny i pełni tak samo istotną rolę w przygotowaniu pacjenta. Proszę Państwa, pielęgniarstwo to w prehabilitacji to jest edukacja. Coś, na co w obecnym systemie ochrony zdrowia naprawdę nie ma czasu. Na oddziale jest go niewiele, w poradni specjalistycznej no prawie nie ma, bo trzeba pacjenta za pacjentem zobaczyć, zmienić opatrunek. Tu jest chwila czasu dla chorego. Znowu, nie sprzedawajmy pacjentowi definicji, dlaczego trzeba, dlaczego to jest ważne. Starajmy się pacjentowi opowiedzieć i zachęcić, żeby pacjent sam zaczął o tym myśleć, nie jeszcze na wizycie, ale już w domu. Że może to mu się przyda, że może ma to znaczenie i to właśnie znowu pierwsza wizyta, tak jak u nas jest to rozwiązane. Pierwsza wizyta pielęgniarska jest tą najważniejszą, już zasiewa ziarno prehabilitacyjne w głowie pacjenta. Edukacja, zachęcanie, nie podawanie masz, tak trzeba zrobić i tak robimy. Pokazywanie zobacz, tak można się przygotować, a to da takie efekty, których bez przygotowania sam nie osiągniesz. My wyciągamy rękę, chodźmy razem, wskażemy drogę. Proszę Państwa, ale także pielęgniarka i pielęgniarz, jak powiedziałem, są na równi z innymi specjalistami, więc oglądając pacjenta, klasyfikują chorego do pewnych grup ryzyka. I niestety o tym też trzeba powiedzieć, z perspektywy pacjenta to negatywny czynnik, ale dla nas istotny. Jeżeli pielęgniarka zbiera wywiad, wie, że pacjent jest obarczony wielochorobowością, przyjmuje wiele leków, jest niedożywiony, wyniszczony, przecież potrafi to ocenić i to doskonale. Wobec tego już jest w stanie sama interweniować. Zmieni kolejność wizyt tak, żeby ustawić priorytety względem tego, co pacjentowi jest najbardziej potrzebne. Że wcale nie lekarz, może wcale nie ja jestem mu potrzebny, tylko najpierw dietetyk albo psycholog. Wobec tego znów ogromna rola pielęgniarstwa. To właśnie ta edukacja i rozpoznanie problemu, kwalifikacja chorego do odpowiedniej grupy pozwala dostosować te nasze zabiegi prehabilitacyjne, żeby one miały sens. Bo gdybyśmy wydrukowali sobie schemat i każdego pacjenta próbowali do tego schematu dopasować, nie zadziała. Odwrotnie, Mamy pacjenta, w głowie wiemy, jaki powinien być schemat, ale dostosowujemy. Może nasz pacjent, jak powie, że wcale do psychologa nie chce iść, a tak się zdarza, bo wstydzimy się w tym kraju mówić o problemach, nie zmuszajmy go. Poczekajmy, niech przejdzie do dietetyka, znowu może do pani pielęgniarki, jak w końcu nam zaufa, to może wybierze się do psychologa. Dlatego ważny jest też czas. Co najmniej trzy cztery tygodnie przed planowanym leczeniem, a może i nawet więcej. Jak chory nam zaufa, to wtedy wszystko nam powie, a dzięki temu jeszcze lepiej my jemu pomożemy, a on lepiej się przygotuje. I proszę Państwa, slajd, o którym już zacząłem mówić, właśnie ta indywidualizacja. Jest szereg badań, które też pokażę za chwilę, które mówią, że jeśli prehabilitacją będziemy się bawić jak zabawką, sztywno, bez wymyślania nowych rozwiązań, to będzie mało efektywna. Stracimy pieniądze, stracimy kapitał ludzki, stracimy czas w poradni, pacjent niewiele odniesie, a dopiero jak rozpoznamy problemy chorego i dostosujemy nasze działanie, wówczas efekt będzie doskonały. Kiedy najlepszy czas? Uważam, że w trakcie właśnie wizyty pielęgniarskiej, spokojnej, kiedy jest na to czas, kiedy nie pędzimy, nie patrzymy na zegarek. Czy to znowu jest fikcja? Nie. W naszej poradni w Szpitalu Legnickim wizyta pielęgniarska trwa około czterdzieści minut. I to nie jest tylko ważenie, mierzenie, pobieranie krwi, chociaż też to jest rozmowa z pacjentem. A my jeszcze wprowadziliśmy taki dodatkowy, powiedzmy, obowiązek, żeby pacjent przyszedł z kimś z rodziny. No bo ktoś z rodziny czasem coś dopowie, bo pacjent zestresowany, albo więcej zapamięta z takiej wizyty, albo, proszę Państwa, nasza pani pielęgniarka rozpozna, że ta członek rodziny, który chce się włączyć w leczenie, jest w pewien sposób toksyczny i negatywnie wpływa pacjenta, bo zaczyna dominować nad nim i decydować za chorego to, co jest ważne. I to się zdarzało i czasami później ustalaliśmy tak wizyty, żeby sam pacjent trafiał do naszej poradni bez współtowarzysza. I wtedy okazywało się, że troszkę inne priorytety wychodzą na wierzch, bo to pacjent zaczynał mówić. I proszę Państwa, doświadczenia kliniczne, czyli coś, co mogę powiedzieć właśnie z naszej perspektywy, ale to wspomniane badanie. Badanie, które mówi jedną rzecz. Baw się prehabilitacją i dostosowuj ją do pacjenta, nigdy odwrotnie. Nigdy schemat utarty, czy ten stosowany na świecie, czy ten bardzo podobny stosowany już w Polsce, nie przykładaj sztywno do chorego, bo każdy jest inny.
Będziesz miał chorego otyłego, będziesz miał chorego niedożywionego. Wobec tego jak przystosować jeden schemat postępowania dietetycznego? Nie da się i Państwo to dobrze wiecie, tylko nie można o tym zapominać w praktyce klinicznej. No i nasza poradnia tutaj w Legnicy. To jest taka autostrada, gdzie pielęgniarstwo, tak jak wspomniałem, podstawową rolę pełni. To pielęgniarka jest kierowcą autobusu, do którego wsiada pacjent, a w tym autobusie w poszczególnych kabinach siedzą pozostali specjaliści i czekają na tego pacjenta. Ale to właśnie nasza pani pielęgniarka wyznacza, kto będzie pierwszy się widział z pacjentem, bo wie najlepiej, jakie są jego potrzeby. To, co jeszcze niestandardowe u nas, to proszę Państwa farmaceuta. Farmaceuta, który przegląda listy leków pacjenckich i szuka przede wszystkim interakcji niebezpiecznych już na etapie przygotowywania do leczenia szpitalnego, ale także interakcji z ewentualnymi lekami, szczególnie chemioterapeutykami stosowanymi w onkologii. Ważne, ale mało się o tym mówi w ochronie zdrowia. Czy to działa, proszę Państwa? Absolutnie mogę Wam powiedzieć, że działa. Nie wiem, czy mi uwierzycie, ale uśmiech pacjenta i właśnie, że wsiadł na rower i mógł powąchać rzepak, albo że wszedł po schodach, a nie wjechał windą, to jest najlepsza nagroda, jaką możecie Państwo usłyszeć. I zachęcam Was szczerze do zagłębienia się w temat prehabilitacji, włączania elementów prehabilitacji, a najlepiej całego procesu u siebie, w swojej pracy, w swoich jednostkach czy w swoim codziennym postępowaniu. I wiecie Państwo, może nie każdy z Was zainteresuje się prehabilitacją, ale coś, co jako chirurg, który generalnie lubi pacjenta znieczulonego, bo ten najmniej mówi, ja sam nauczyłem się jednego w tej prehabilitacji: rozmawiać z pacjentem, dać mu tą chwilę. Jak pada pytanie, to nie oczekujmy, że pacjent od razu odpowie. Czasem to milczenie to też jest odpowiedzią pacjenta i dla nas powinien być to sygnał, że pacjent chce coś powiedzieć, ale nie do końca może potrafi, a może trochę się wstydzi, więc nie, nie wywierajmy tej presji. Jeśli nie odpowie teraz, odpowie następnym razem. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję i tu dzisiaj padł, została przywołana Wisława Szymborska, która w tej piosence zaadaptowanej przez Sanah też mówiła o złej godzinie. Czemu ty się, zła godzino, z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć. Miniesz, a więc to jest piękne. I tak bym chciał podsumować. Dziękuję Państwu serdecznie.